Gdy śliczna panna syna kołysała z wielkim weselem.
Tajemnica Bożego Narodzenia dla nas wszystkich wiąże się z przeżyciami osobistymi. Również jest tak w moim życiu, że człowiek w tym dniu, czy przygotowując się do świętowania tej tajemnicy, wspomina dom rodzinny, swoich bliskich, te piękne chwile przeżywane w domu przy świętowaniu tajemnicy Bożego Narodzenia. I również dziś, stając tu przy żłóbku betlejemskim na Jasnej Górze, również wspominam tę, tą tajemnicę jako właśnie przypomnienie ciepła i bliskości rodzinnego, rodzinnego, ale też i przypomnienie tej najgłębszej tajemnicy bliskości Boga z nami, który rodzi się w Betlejem po to, by stanąć blisko człowieka, mnie, ciebie, każdego człowieka, każdej rodziny. I tej bliskości Pana życzę każdemu pielgrzymowi jasnogórskiemu i tym wszystkim, którzy będą przybywać w tym czasie na Jasną Górę. Bardzo cieszę się, że tegoroczna Szopka Jasnogórska dzięki wytężonej pracy ojca Bronisława i tych, którzy razem z nim współpracowali, wiąże nas z tajemnicą obecności w Kościele Świętym świętego Jana Pawła drugiego. Przyszły rok będzie rokiem poświęconym świętemu Janowi Pawłowi drugiemu i dlatego do Szopki Jasnogórskiej idziemy razem z Janem Pawłem drugim.
Jeśli chodzi o przesłanie Jasnogórskiej Szopki, w tym roku, jak prawie każdego, jest ona związana z hasłem duszpasterskim Kościoła w Polsce: nawróćcie się i wierzcie w Ewangelię. To jest to przesłanie, które będzie towarzyszyło nam w przyszłym roku w czasie kazań, rekolekcji, wielu kościelnych wydarzeń. Stąd w takim kontekście również umieszczony jest żłóbek, figurka Dzieciątka Jezus, święta, ro-, święta rodzina. Niech to przebywanie w Jasnogórskiej Szopce dostarczy wszystkim zwiedzającym wiele radości, wiele refleksji. Niech również będzie błogosławionym do, do, dobrym czasem dla, dla wszystkich jasnogórskich pielgrzymów i gości.
Wszystkim pielgrzymom jasnogórskim, tym, którzy fizycznie, jak i duchowo pielgrzymują tu na Jasną Górę, chciałbym na ten czas świąt Bożego Narodzenia złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim prawdziwego, głębokiego spotkania z tajemnicą Boga z nami, który przychodzi w W święto Bożego Narodzenia przypominamy sobie Jego bliskość, Jego pokorę, w której pokazuje nam, w jakiej postawie powinniśmy przeżywać naszą codzienność w naszych wzajemnych relacjach, szczególnie w rodzinach. To wzajemne usłużenie sobie, uszanowanie siebie, chęć pomocy jeden drugiemu. Tej postawy życzę każdemu z nas, ucząc się jej od samego Chrystusa, który w bezbronnym dzieciątku przypomina nam o potrzebie właśnie takich wartości, takich postaw w naszej codzienności. Z Jasnej Góry, gdzie przeżywamy spotkanie z Królową Polski, całej naszej Ojczyźnie składam serdeczne życzenia, byśmy wszyscy z różnych zmagań codziennych, trudności wychodzili coraz lepsi, dojrzalsi, mocniejsi duchowo, nawet jeżeli różne sytuacje powodują nasze zasmucenie. Prośmy, by Maryja pomagała nam swoim zatroskanym spojrzeniem z ufnością patrzeć w przyszłość, tak jak ona, przyjmując tajemnicę Bożego Narodzenia, godząc się na Bożą wolę, z ufnością patrzyła w przyszłość, wierząc, że Bóg z tego wszystkiego, co się dzieje w jej życiu, wyprowadzi wspaniały owoc. Myślę, że w naszym życiu też z tych zmagań codziennych będą wspaniałe, piękne owoce i tego każdemu życzę. Łamiemy się chlebem w opłatku. Zapraszam do tego, by każdy z nas dla siebie nawzajem stawał się tym smacznym kawałkiem chleba, który spożywamy z chęcią i który przyjmujemy z radością.
Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, pomóż radości.